Pewnie kończąc strajki w sierpniu 1980 roku, robotnicy mieli w głowie, może raczej w sercu, takie polskie powiedzenie, staropolskie: zgoda buduje, niezgoda rujnuje. Zasiedli do stołu rozmów z nielubianą władzą. Bo jak mówił poeta, są w ojczyźnie rachunki krzywd. I pamiętali o czerwcu 56 roku, o marcu 68, o grudniu 70 roku, o czerwcu 76 roku. Wszystko to pamiętali, ale jednak postanowili, że musimy w naszej własnej ojczyźnie rozmawiać, podpisywać porozumienia, być solidarni. Zrobili to na znak podpisania porozumień sierpniowych. Sejm Rzeczpospolitej Polskiej już wolnej ustanowił święto. To dzisiejsze, radosne, wesołe, fajne święto. Nie wydarzyło to by się pewnie nigdy, gdyby to słowo solidarność, które przybrał za nazwę Związek Zawodowy później, nie było wypełnione treścią. Bo jak mówił nasz święty Jan Paweł II, solidarność to jeden z drugim, nigdy jeden przeciw drugiemu. Dość często dzisiaj spotykamy się z solidarnością, właśnie taką, o jakiej myśleli robotnicy. Tą solidarność Polacy pokazali, przyjmując ludzi z Ukrainy, naszych braci, którzy zostali dotknięci nieludzką wojną. Wykazaliśmy jako naród tą solidarność. To taka solidarność zewnętrzna. No może troszeczkę gorzej już jest z tą solidarnością wewnętrzną. Nad tym jeszcze musimy pracować. Ale my tutaj w Lesznie nie musimy się tego wstydzić. My pracujemy zawsze nad solidarnością, chociaż mamy inne poglądy, inaczej patrzymy na rzeczywistość, wyznajemy różne wartości, ale w naszym mieście, w makroregionie leszczyńskim potrafimy rozmawiać.